If you feel like a room without a roof.
Ostatni raz odcinek z Outlasta był na początku czerwca dwa tysiące dwudziestego. Pierwszy odcinek natomiast pojawił się pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego. W pierwszym albo w ostatnim odcinku mówiłem odnośnie po-, e, nagrania Whistleblower, ale do tej pory tego nie ruszyłem. Stwierdziłem, że jednak muszę dokończyć grę. Cześć i czołem, z tej strony Anulay i witajcie w, w kolejnym odcinku z serii Outlast, ale tym razem lecimy D L C. Rozgrywka w D L C to bodajże, z tego co pamiętam, e, dzieje się na zasadzie tego, co mamy w oryginale. Pomiędzy wydarzeniami ponoć mamy mieć dostęp do większej lokacji i nie wiem właśnie jak będzie w tym. Chociaż widziałem niektóre let's playe, to jeszcze lepiej się prowadzi rozgrywkę po swojemu, znaczy samym nagrywając. Więc w sumie jestem troszkę zastrachany. Raczej byłbym szalony, bym był ostatni poziom trudności. Fajnie jest, że Outlast zapamięta moje ustawienia dźwięku. To jest na plus.
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help you.
Ty akurat uderzyłeś. Ale co on?
Andrew, you getting these alerts?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Could be Hope. Shit.
Co tu na ekranie?
You're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Nie możemy się nic rozglądać bardziej. Dwie godziny wcześniej. To ten... To ten mail, który wysłał do tego gościa, co był reporterem.
O, szlak.
Hell are you doing?
Czemu nie zamknął przeglądarki? Powiem tym, że tu może każdy wejść. No to jest. Nie wiem tak jak będzie z ciemnością rozgrywki, bo YouTube lubi sobie po ostatnich chyba aktualizacjach. O co chodzi? To światło czy... Aha, dobra.
Park? They've paged for you three times already. There's something urgent at the engine. What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
No bo tak jest.
Waylon Park, employee one four six six, report to morphogenic engine monitoring immediately.
Widzimy całą rozgrywkę. Idę, idę.
Doctor was predicting assembly by one fifty.
Nie pamiętam. Czekajcie, to nie był przypadkiem ten korytarz, w który byliśmy?
You're Waylon Park, aren't you?
Czekaj, czekajcie. Kamera. Gdzie tu kamera jest? To był chyba ten korytarz, gdzie byli zabici. Albo to z tej strony. Dobra, idziemy. Wiecie, nie mam za jasno tej gry. dwa piętnaście chociaż. Jest.
That sounds all right.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Ah, you're cutting it close. Next patient incoming in arterial spin, still dark. We need you at the front terminal.
Ah, for fuck's sake. They've got Gluskin out of his cell. Page him again. We need this guy in here Tell him he's got fifteen seconds to keep his job.
Tak, jesteśmy Tak, to tutaj.
Park, finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L. We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
I could call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mister Park?
Ty, to jest chyba Windows yy, dziewięć osiem. Znowu te ekrany.
Are we happy, Mister Park?
Uh, Steve? F M R I is still dark.
Znowu te ekrany tam są.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
I know.
Fuck me, they're bringing him in.
Machines! No! No, not again! No, no! Jack Mooney, Fox! Oh, I know what you've been doing to me. Help! Help me! Help me! They're gonna rape me! Rape! Rape! Help me! Don't let them do this! Don't let them! You! I know you can stop this! You have to help me! You have to!
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mister Park. The head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. Five seconds. Four. Three.
Arterial spin labeling is back online.
Good then.
Dwie, dwie rurki w usta i jedna w nosa.
Positioning imaging plane.
O Boże, wygląda.
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Czekajcie, coś mi się...
Sure, hold on.
To przypadkiem nie jest ten?
They only give me categorical. Well, what's the time?
You're done here, Mister Park.
E...
Thank you and goodbye.
Aha, nie załadowałeś tekstury. Dobrze.
Got down there. He had five. Where did he want
Mam wrażenie, że oni właśnie eksperymentują
Eyes on the floor, one foot in front of the other until you're back in your hole.
Childhood sexual with reptile.
nad tym, co nas gonił duchem z pierwszej części, ale tego...
You need to exit the room, sir.
Ale tego w sumie...
Somebody's been telling stories outside of class.
On the floor! Down! Hands where I can see 'em!
Dlatego mógł on zamknąć przeglądarkę.
Mister Waylon Park, consulting contract eighty-two oh eight. Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mister Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mister Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Great. Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mister Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Gladly.
Znieczulenie, myślałem, że strzykawkę. Ale musieli w twarz. I tak była cała akcja. Ła, po oczach. Tak, to on! Jest za ciemno, nic nie widzę. Kamera. Czyli powrót do... I znowu notatki. Czyli to, co było... Jak był żurnale? Jezus Maria, nie pamiętam sterowania. No. N?
You think you're safe in there, wallflower, pretty flower. Fucking, I'll open you up. Open you up and show you. Make you purr.
Aha, otwarte. Cześć. dziesięć baterii już jest? Ciekawe. Obstawiam, że ja na tej serii będę pewnie umierać. Więcej niż to chyba już na samym początku. Bateria, spoko. Aparat. Aha, mam, mogę mieć dziesięć. A, po co ja mam ten? Zastanawiam, to tak niejasno, a to...
You! No observers! Come here!
Eee, he, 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 he. Okej. Dźwięki. O Jezus Maria.
Our peeping Tom. Come to join our therapy session.
Cześć.
Here, take the blade.
To są...
Dig around in our friend here.
Ła, no.
Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No? You're one of those. Too good for the likes of us? Think you're different? Something special? There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Coś tu macie tylko?
Zapisywanie. Hej. O Jezu.
Fuck are you trying to go? Come back
No bez jaj. Kolejny co będzie, kuźwa. No co ty chcesz ode mnie, typie? Ła. Aha. Czyli motyw... Motyw z... Nie wiem, czy ten tu... Aż musiałem sprawdzić. Motyw jak chyba z pierwszej części, gdzie na po... Gdzie niekoniecznie tutaj, ale przed Walkerem chyba się uciekało w ten sposób.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shaky thing you did on the Murkoff Company payroll? I know I don't.
It's too late to worry about that. This just has to stop.
You're scared. You're not thinking straight. Let me make something clear. You try to radio outside for help, I'm gonna give you a whole new something to be scared of.
Are you threatening me?
Yes.
Więc sobie poszli? Tak, poszli sobie. Cześć. Ach, znowu motyw. Jezu! Chcesz mi uderzyć, czy tylko musisz sobie tu stać? O, trzymaj to. Chcesz wejść?
To tak dyszy, jakby miał zaraz mi ochotę zabić. Ale tu nic nie ma, nie ma. Okej. No tak, na ten. A tu dam radę? Jakby tego? Działa, ale chyba na... Jest jakby ta kropka nie mogła być trochę większa na tym ekranie. Nie mam pojęcia odnośnie tej części.
Doctor, please. I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security. I was... I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body, I think. You gotta get me out of here. Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Aha, zamknięte drzwi. Co teraz? Eee... Hmm. Co tu trzeba? A, są drzwi otwarte, ja...
Muzyka to nie świadczy niczym dobrym. Aha. Eee, a czekaj, a w drugiej? To jak to da, trzeba uciekać? Czekać sprawdzę tą drugą. Ja nie wierzę, żeby inteligencja w, dopiero w D L C była bardziej... No nie wierzę w to. To oni zrobili bardziej inteligencję w tej części? Okej, czyli muszę uciekać. Ja nie mam pojęcia, czy ja dobrze poszedłem, ale najwidoczniej tak. To są drzwi na zewnątrz. Nie, tu nigdzie. Dokumenty. Heh, najwidoczniej twórcy stwierdzili, że zrobią bardziej inteligentnego przeciwnika dopiero w D L C, tam się nie da, nie da przejść. Więc... Może być ciekawie. Ale tylko głupie jest to, że on musiał tutaj, żeby przejść, bo nie mógł tu obok. Logika w tej grze. Przejdę do jakiegoś... O! To będzie idealne miejsce do zapisu.
I tutaj zakończymy pierwszy odcinek z D L C. Nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie. Jak już mnie ee, to coś zabiło już na sobie, bo myślałem, że się schowam w tej szafie. I to w sumie w dwóch, to widać, że inteligencję jeszcze bardziej zwiększyli. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczymy się w następnym odcinku z D L C do Outlasta. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!